Czasy się zmieniły, przeżyliśmy transformację ustrojową, ale i teraz politycy znów sabotują ideę spółdzielczości. Dlaczego?
Tak, ma Pani rację. Ja myślę, że jest to wynik tego, że spółdzielczość posiada jeszcze duży majątek. Ponad osiemdziesiąt pięć miliardów majątku, który jest w rękach członków spółdzielni, jest to dość łakomy kąsek dla polityków, dla kapitału zachodniego, dla dużych globalnych firm. Przypomnijmy to początek transformacji, lata dziewięćdziesiąte i kwestie następujące. Po czy uschyłku P R L-u, czy po zakończeniu jak gdyby przemian, tak jak słusznie Pani zwróciła uwagę, tylko dwie firmy w Polsce mogły się przed-, przeciwstawić hipermarketom. Były to spółdzielnie spożywców i gminne spółdzielnie Samopomoc Chłopska. Były to spółdzielnie, które były doskonale zorganizowane siecią handlową poprzez własne, y, centra logistyczne, przyzakładowe szkoły zawodowe, system, y, odbiorców i dostawców polskich produktów. W tym wypadku właśnie ta ustawa, o której wspomniałem, jak gdyby ustawowo zakazała współpracy, stworzyła pole do wejścia hipermarketów czy sieci hipermarketów, które skutecznie zaczęły wypierać polski handel, polskiego dostawcę, polskiego rolnika. Myślę, że tu warto o tym, o tym mówić, że w tej chwili jeszcze niezagospodarowane pola działalności to są mleczarze, to jest jeszcze spółdzielczość mieszkaniowa, która pomimo zapędów, aby zlikwidować tą spółdzielczość, przekazać inwestycyjne tereny mieszkaniowe deweloperom bądź innym firmom, okazało się, że się broni. Przykład Jasielska Spółdzielnia Mieszkaniowa nie tylko w tym momencie przetrwała trudny okres, ale się jeszcze rozwija. Rozpoczynamy inwestycje mieszkaniowe, budujemy, chcemy w dalszym ciągu zaspokajać potrzeby mieszkaniowe naszych członków i ich rodzin.